Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem waszym ukochanym królem i witam was w kolejnym odcineczku z naszej świetnej serii. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Czekaj, bo sobie muszę stoper odpalić. Zostawcie łapeczkę w górę, suba i komentarz jak jest fajny. Nie wiem, ile osób obejrzało poprzedni odcinek, bo nagrywam od razu jeden po drugim. No i oczywiście tutaj macie też listę osób, które subskrybują. Subskrybują w tej chwili, jak chcesz się tu znaleźć, to zostaw suba w tej chwili, o tam pod spodem taki czerwony guzik, dzwoneczek, kliknij, że chcesz wszystkie powiadomienia otrzymywać, a będziesz na pewno na tej liście. Idziemy dalej, otwórzmy sobie drzwi. Co tu takiego ciekawego będzie? O, wychodzimy na dwór.
Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ach, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
Jak, jak się tam dostać? Albo co? Pomożesz mi, no? Co?
Możesz mi pomóc?
Pomożesz?
Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Skąd jesteś? Długo szedłeś?
Dwa tysiące kilometrów.
O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził?
E, proste, nie dałem się ugryźć.
Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Haran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratowało.
Jak się dostaje biomarker?
A nie dostaje się. Chyba że ma się kontakty. Ja mam. Chodźmy. Przy okazji. Hakon.
No to ciebie nie znam, panie.
Aiden.
Miło cię poznać.
Tam kogoś zaczynają, czy co?
Witaj <laughs> w raju.
No, taki jakby raj, nie? Czekaj. Mamy cień, mamy wszystko. Tu ogólnie strasznie gra jest głośno, nie wiem.
Tutaj.
Nie wiem czemu, ale gra jest strasznie głośno. Czy ja coś zrobiłem po przejściu? To co oczywiście chwileczkę przerwy sobie zrobiłem. I trzeba było odpocząć troszeczkę, bo się zmęczyłem nagrywaniem. Nie wiem, to dziwnie brzmi, ale zmęczyłem się nagrywaniem. Mogę spać, nic się nic nie stanie.
Ej, sprawny jesteś!
Było się w wojsku.
Tak?
Oddziały specjalne?
Hops.
Przez siedem lat. Nawet to lubiłem, ale mi przeszło.
Złapałem cię.
Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą.
Ała! To się nazywa upadek.
Tak są?
I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto.
No, oczywiście.
No, dawaj.
Czekaj, spadnę teraz. No oczywiście, że spadnę, bo przecież mi się wytrzymałość wyczerpała. Czekaj, niech się odładuje.
I mogę skoczyć. Tu trzeba przejść na bok. Szybko. Ja nie wejdę na górę? Czekaj. Chwilę odpocznij. Kurde, gra jest strasznie głośno.
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej, jeśli się przeżyje, rzecz jasna. Łap!
Dawaj. O.
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
Czyli tu nie dało się wejść normalnie.
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się
Czekaj, nie, bo ta gra jest strasznie głośna. Ja chcę ten dźwięk przy tego. Głośność muzyki, głośność efektów, głośność mowy. Tu się zmniejszymy na trzydzieści, tu się zmniejszymy na trzydzieści, nie? Urządzenia wyjściowe, telewizor.
pielgrzymów, ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
No, coś mamy tutaj zobaczyć? Zagajniki dachowe. W trakcie przemierzania Villedor wypatruj zagajników dachowych, miejsc pełnych roślinności, które rozpoznasz dzięki rosnącym tam wysokim żółtym drzewom. Miejsce to świetnie źródło miodu, rumianku i innych zasobów, dzięki którym wytworzysz leki. Tutaj znajdziesz pod siebie, być może trafisz w nim także jakąś broń. Dobrze, zobaczmy. Tu mamy zagajniki, dobrze. Strasznie głośna ta gra.
Ludzie zostawiają w takich miejscach sporo rzeczy. Na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
Tak? Tu mogę... Bo otworzyć nie mogę. I co to jeszcze mogę coś zobaczyć? Tam coś jeszcze jest. Wszystko? Tam są zębiacki. Coś jeszcze tutaj jest? Halo? Proszę powiedzieć. Coś jeszcze jest? Tutaj coś jest. O, przeszukaj. Gdzie to mogę zobaczyć? A, jest jakiś złom. Mogę to podnieść. Coś jeszcze? A, zagajnik, proszę bardzo, z drugiej strony jest. Przejść. A, z tej strony, dobrze. Mogę otworzyć? To jest jakiś... Co to jest? Podniosłem? Jakieś pieniążki. A tu coś jest? Pusto pewnie. A nie, patrzcie, jakiś kryształ.
Co to?
Kryształy. Ktoś musiał je tu schować. Powstały po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
Dziwny dźwięk, bo czasem tak ścisa, czasem nie ścisa. Czy ja... A, z wysokości mogę skakać. I co, ja teraz... Hops, o, o! Kurde, myślałem, że spadnę. Biegnij. Hops, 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 hops. Szybciej. O. Super. Wskakuj. Co szybko. Wybij się. O, złapię się. Dobrze, myślałem, że już się nie złapię.
No dawaj, dawaj.
No daję, daję, proszę, spokojnie.
Stój!
Widzę. Co to? Człowieki ratują człowieka.
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują.
Czyli zombie też zabijają i ludzi też zabijają.
Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
Czekaj.
Powiedz mi o nich więcej.
Nie to chciałem, ale dobra.
Uważają się za naszych prawych obrońców. Ech, tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać.
A, sprawnie im poszło.
Ta, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Dobrze, będę uważał.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
No, już skocz. Poszli sobie. Hops, hops, hops. O, ja mogę przeskoczyć tak wysoko. No i co? Na górę, co? Hopsaj. Właz, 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 właz. Hops. Dobrze, skoczyłem. Udało się. Bez wytrzymałości się wyczerpała, bo zobaczcie od nowo, no. Gdzie teraz? No nie, nie gadaj. Że tam. Na górę. Szybko. O, udało się skoczyć, ale oczywiście ty mnie zepchnęłeś, ty czekaj.
Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek.
Skakuj, no. Hops. Ty muzyka jest za głośna, nie, muszę ją jeszcze ściszyć. Bo ta muzyka jest... Głośność muzyki. Na dwadzieścia. Nie, na, na siedemnaście.
Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię.
Już otwieram. Już otwieram. Proszę.
Dostaniesz za to biomarker.
Za co? Za tę skrzynię?
Kurwa.
Znaczy...
Szlak.
Pusty.
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlak trafi.
Jeden jest.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
To naukowcy, nie?
Powiem tylko, że dał mi go były naukowiec G R E Dylan. Zabił go niejaki Waltz. Przed śmiercią Dylan dał mi ten klucz, żeby Waltz go nie dorwał. Zawiera jakieś istotne dane. Może w Rybim Oku coś wiedzą.
No, przekonamy się.
No, już jakieś zombiacki przyszły.
Ja pierdolę, zaspaliśmy.
Coś zaspaliśmy.
Plan B, spierdalamy.
O, o. Troszkę dużo ich tu. No to czas uciekać. Ty, ja się przemieniam dalej. Nie szalej to.
Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest.
Znajdźmy lampę U V. Bazar.
No to trzeba uciekać.
Damy radę. Za mną, chodź.
Damy radę. O, o, tam mamy biec? Czekaj. Światło U V to symbol bezpieczeństwa nocą. To jedyna rzecz, która gwarantuje ochronę przed zarażonymi. Dlatego wypatruj go, kiedy uciekasz w pościgu. Przytrzymaj R trzy, by użyć światła zmysłu przetrwania, znaczy z nocy najbliższe światło U V. Ikoną przytrzymaj. O! Dobrze, trzeba uciekać.
Są blisko. Dawaj!
Biegnij szybko! Ja się zaraz przemienię. No biegnij, biegnij. Tędy, tędy. Za tobą, ja biegnę za tobą. Biegnij szybko. Nie chcę się odwracać. Ja wiem, że za mną biegną, nie?
Tam, w stronę światła.
No ja widzę, ja wiem. Wiem, co ty mi wiesz.
Słyszysz to?
Co ty nie powiesz?
Już prawie jesteśmy.
No prawie, prawie. Prawie mało brakuje.
Jeszcze trochę.
Szybko, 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 rybka, szybko, biegnij, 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 już prawie, prawie, prawie. A już weszliśmy chyba. No już.
Otwierać! Halo!
Otwiera drzwi, a coś tutaj już...
Stój w świetle!
One tu nie podejdą, nie?
Hakon...
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
Kurwa.
Wyjedz.
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz.
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Muszę pokazać?
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
Co on otworzy drzwi?
Otwórz!
No jeszcze zgasił światło, no. A ty co?
Ty jebany.
Specjalnie tak zrobił.
Co to jest? A wyjedz. Ja to nie było w poprzedniej części też? Mamy troszkę przesrane, nie?
Hakon, woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu, biegnij!
No i oczywiście, że biegnij. Pościg się rozpoczął. Cyk, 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 cyk. Uciekaj, uciekaj.
Szybko, zaraz nas dorwą. Nie odwracaj się, biegnij!
No ja biegnę. Nie, od, nie odwracam się, nie odwracam się. Biegnę cały czas. Hopaj.
Szybciej!
No szybciej nie mogę, no.
Jest ich coraz więcej, Aiden.
Kurde, tam coś wylazło. Chodź, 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 chodź. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Właź na górę.
Już blisko! Tam będzie bezpiecznie.
Szybciej. Właź. Oni za mną. No właź.
Kilian, to ja!
Otwórz drzwi.
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich!
No co ty nie powiesz? Czym ja cię mam uderzyć ich?
Kilian? Kurwa, Kilian, otwórz!
Nie no, jeden idzie już.
Kilian! Żebyś się wyjebał rano o moje zwłoki.
Hm, co ty nie powiesz?
Ech, ty chuju!
Nie no, musimy ich jakoś zabić, nie? No chodź, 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 chodź. Chodź, no. Chodź, no.
Jeszcze się policzymy.
Chodź. Jeden, dwóch zabitych. A ten żyje? Nie żyje. Czekaj. Chodź. O, spadłeś? Dobrze.
Nie tak.
Jeden, jeszcze jeden.
Cholera, ile ich jest?
Gdzie jest? Chodź, no. Spadaj. Dobrze, spadłeś. O, o, tu mnie zaskoczył. Dobrze, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, dawaj.
O, udało się.
<laughs> Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Czekaj, czekaj, czekaj. No, spadaj tam, skąd przyszedłeś. Dobrze.
Hakon, otwórz te drzwi!
Tu nie mogę. Muszę cię zabić.
Kilian!
O, dobrze.
Wiem, że tam jesteś!
Gdzie jest jeszcze jeden? Skąd przyjdziesz? Tu jeszcze żyjesz? Ty żyjesz jeszcze? Nie żyjesz już. A ty? Spadaj stamtąd. Jeszcze? Musisz oberwać. Coś mają przy sobie? Czy coś mają przy sobie?
To już wszyscy?
Chyba tak.
Pościg dobiegł końca.
Pomóż mi.
Ja sobie pozbieram, czekaj. Już ci pomagam. No, otwieraj. Ty! Ja przez wszystkich zabiłem.
Już kurwa po nas.
I teraz pewnie się drzwi otworzą. Ty, lampę włączyli. Tak myślałem, że to lampę włączają, wszystkie pozdychają.
Ja pierdolę, Kilian! Było czekać jeszcze dłużej.
No właśnie.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
No popatrz co mamy. Jakąś elektronikę, nie wiem po co ta elektronika potrzebna. No ale ogólnie przydaje się, bo wszyscy na to patrzą i se patrzą.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
A ten to kto?
Morris, znaczy Morris, Julian. Taki pielgrzym.
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co?
No nie no, jestem stary, ja tu byłem już.
Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn. Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
No właśnie nie będę chyba słuchał.
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu.
No i kryjówka Juliana. Idź spać.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym. A mogłeś gotować. Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj. Życie byłoby łatwiejsze.
No.
Żadnych nocnych biegaczy, hakonów czy dylematów.
Już cię nie chcę słuchać, idę spać. Ty, bo już, ja chcę zasnąć, daj spać, daj spać. Ciemno się zrobiło. Znowu mamy jakieś sny, zobaczmy to.
Ejden, babejden, ecie, pecie.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital.
Już?
Bierzesz?
E, bardzo śmieszne.
Ty, obez...
Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
Znając nasze szczęście, to w tym szpitalu będzie dużo tych zarażonych, nie? No, tych zombiacków.
Nocą miasto jest pełne zarażonych. Bezpiecznie jest wtedy, przemieszczać się głównie po dachach. Gdy znajdziesz się na poziomie ulicy, za wszelką cenę unikaj wyjców. Jeśli cię zobaczą, zaalarmują innych zarażonych i rozpoczną pościg. Podczas pościgu rozglądaj się za kryjówkami na dachach lub schroń się w świetle V. No dobrze, no.
Trzymaj się dachów, bo jeśli wyjdę, cię zauważą.
Wiem. Nie chcę znowu się na nich nadziać.
No co ty nie powiesz? No, no jedziemy tylko dachami, nie? Chodź. No i cię wyjdzie zobaczą, nie?
Kiedyś wiozłem do tego szpitala moją drugą żonę.
I cię wyjdzie zobaczą.
Nigdy nie jechałem tak szybko.
Już zginę, zginę, zginę.
Wody jej odeszły w szóstym miesiącu.
Spadłem, spadłem.
Masz dzieci?
Tego nie udało się odratować.
Zabijcie mnie już, zabijcie, zabijcie.
A poza nim o żadnym więcej nie wiem.
Już mnie niech zabiją, bo spadłem.
Przykro mi.
W porządku. Kto normalny chciałby, żeby jego dziecko oglądało taki świat?
Was nie zabiję, jesteście za mocni. Jesteście za mocni. Zabij mnie, proszę. Puszczam, puszczam, bo źle, źle, źle rzuciłem, nie? Zabij mnie, proszę. Jeszcze raz. O, dobrze. Już zginąłem. Jeszcze raz. Nie żyjesz, ja wiem, źle zrobiłem. Spadłem. Czekaj, odrodzenie. No, odrodziłem się w... Mam nadzieję, że odrodziłem się w ostatnim punkcie fabularnym. O.
Trzymaj się dachów, bo jeśli wyjdę, cię zauważą.
No dobrze.
Wiem. Nie chcę znowu się na nich nadziać.
Skoczmy prosto. O. Teraz skoczyłem.
Kiedyś wiozłem do tego szpitala moją drugą żonę.
Dobrze, jest.
Nigdy nie jechałem tak szybko.
Super. Czy mogę tam skoczyć wyżej?
Wody jej odeszły w szóstym miesiącu.
Mogę.
Masz dzieci?
Tego nie udało się odratować. A poza nim o żadnym więcej nie wiem.
Przykro mi.
W porządku. Kto normalny chciałby, żeby jego dziecko oglądało taki świat?
No nikt. Czyli tu jak spadnę, to się nic nie stanie, tak? Czy tam muszę pójść, tam muszę pójść. Tam muszę skoczyć, ale czy ja tam przejdę? To ja mogę tam przejść. Mogę tu i mogę tu. Teraz mogę tu wejść. Aby wyjście nie zobaczyły. Dobrze, otwórz za pomocą klucza. No dobrze, udało się za drugim razem.
Zamek zepsuty.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
Autobus?
W godzinę zero w szpital uderzył autobus. Przebił ścianę. Można przejść przez niego do środka.
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
Czekaj, autobus. No, tam są wyjście. Tam jest wyjazd, widzę go. Mogę tam skoczyć? Nie mogę. Tu jakoś tu skoczyłem. Jest autobus. No i co, ja teraz mam przejść? Kurde, tu jest za dużo ich. Czekaj, muszę zobaczyć. Jak tu wejść do tego autobusu? Tu boczkiem, boczkiem.
Mogę przejść? O, otwórz drzwi. Otwieraj szybko. One mnie nie widziały, więc mogę potem przejść.
Jestem przy głównym wejściu.
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
No widzę, widzę, widzę. Gdzie lobby?
Hej! Tędy. Duży budynek, co?
Gdzie jest?
G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się jebać, znaleźli naukowców ochotników.
Na górę muszę wejść. Już jest wlaz?
Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło? Kupa gówna. Prawie, prawie.
Szybko, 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 bo siły nie mam.
Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
No czekaj. Hopsaj. Czekaj, muszę trafić, bo spadnę. O. Lina się urwie. No i co, teraz tędy? Dobrze, jest przejście. W ogóle coś pozarastało.
Umiesz otwierać zamki?
Pomóc ci?
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
Hakon, przeszedłem tysiące kilometrów.
To z buta.
Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro.
No, ja bym chciał to otworzyć, tylko że...
Mam trochę złomu.
Możesz z tego zmontować wytrychy.
A, czyli trzeba wytworzyć wytrychy, czekaj. Mamy tu ekwipunek, proszę bardzo, wytwarzanie. O, wszystko. Wichajstr, o, wichajstry tu coś będzie. Wytrych. Wytwórz. To ja mogę wytworzyć... Czekaj, nie, dobra, dwa wytworzę. O trzy wytworzę. Cztery wytworzę. W sumie już osiem wytworzyłem.
Ha, dobra robota.
No i teraz daj otworzyć. Używaj wytrychów do otwierania zamkniętych drzwi pojemników. Wytrych łatwo wytworzyć ze złomu. Pamiętaj więc o popularnym uzupełnianiu zapasów. A wytworzyć zamek musisz... A, czyli to w poprzedniej części też tak było, dobrze. To wiem, o co chodzi. Mniej więcej już wiem, o co chodzi. Czyli tak, to trzeba tak. A, trzeba znaleźć odpowiedni punkt. O, prawie. Nie w tę stronę. Tu. Tu też nie. I złamał się. Jeszcze jeden. O! Dobrze, już pykło. Już pykło.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
Nie miałem wyjścia.
No a co? Kto inny?
Musiałem się znać na rzeczach.
Tu trzeba się napić dzisiaj, bo dzisiaj tak... Dzisiaj nie gorąco, dzisiaj jakaś taka pogoda na dworze. I znowu mamy niebieskie, błękitne przed oczami.
Ale co jest?
No, cały czas mnie boli. Własna na górę. Gdzie ty biegniesz? Nie, nie gadaj, nie? Co mam tam skoczyć? Niby? O, szybko. Kurde, moja wytrzymałość jest słaba, czekaj, muszę się odładować.
Szybko. O tam. Na górę, dobrze. Udało się. Teraz tu. I tu. Kurde. Ładnie nam, ładnie nam poszło. No, to też mam cię otworzyć z wytrychem?
Pomożesz?
Dobra.
No, nie mam siły tyle.
Nic z tego. Cii, chodźmy. Tędy.
Ale na razie nie ma żadnych zombiacków. Myślałem, że będą.
Ciemna strefa przed nami. Bądź cicho.
A co o to oznacza? Te świetliki takie. No, ciemna strefa. Wejdź w głąb szpitala. No i tutaj pewnie będą te zombiacki. No, ale oczywiście... Czy ja mogę to wytrychem zrobić? Nie mogę. Tylko oczywiście samo. Tu jakieś zombiacki będą. Założę się. No. Tu będzie jakiś ksykacz czy coś. Taki szpital dziecięcy był. No, dziecięcy, dziecięcy. No. Tutaj mamy granie, te liczby, jak to się nazywało.
Aiden, babejden.
Ty, to my tu byli.
Di.
Mia?
Ej, gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.
Co ty robisz? Mia, nie po ścianie.
Nie gadaj, daj łapkę.
No, wy też możecie dać łapkę w górę. Ty nas... Jest nasza łapka?
Aiden.
Nie ma. Nie widziałem.
Wszystko gra?
Tak, wszystko gra.
Ta.
Na pewno? Szczerze.
Hmm. Właśnie.
Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem.
W placówce G R E?
Co się dzieje z muzyką?
No, jest parę takich w mieście.
Raz jest głośno, raz cicho.
Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia, moja siostra. Mówiłem ci o Waltzu.
Wspominałeś, tak.
Kurde, kliknęło mi się chyba.
Sam nie wiem. Mam straszny mętlik.
Przepraszam.
Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością tu nie pomaga. Plus. Znajdziemy marker i znikamy. Chodź.
Dzięki.
Dzie, dzięki. No dobrze, zaktualizowano cel, podążaj za Hakonem. Gra się chyba zapisała. No, a ja oczywiście... Zaraz znowu wylazłem tutaj. A ja oczywiście się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subika, jak jesteście nowi. Na razie. Cześć człowieki!